Proszę Państwa, mam to szczęście, że mieszkam w dużym mieście, ale przechodzę przez ulicę i znajduję się już w lasach komunalnych. I tutaj na Polanie Harcerza nad Maltą znalazłem ciekawą budowlę. Widzę ją po raz pierwszy. Jest to jeżowy domek. Bardzo ładnie zaprojektowany, z takim wejściem dość głębokim, żeby ciepło nie uciekało. Widać, że jest pokryty nawet jakimś materiałem zabezpieczającym przed deszczem. Także to bardzo cieszy, że coś takiego powstało i te zwie- ładne zwierzątka będą miały gdzie się podziać. A tu znajduje się w okolicy trybun już nad Maltą. No, widzę w oddali punkt szczepień, ustawiona kolejeczka, ludzie czekają, mają okazję, więc korzystają. Proszę, tu widać trochę dokładniej, jak ludzie stoją wzdłuż brzegu jeziora. A ja tymczasem udaję się w kierunku przystanku końcowego kolejki parkowej Maltanka. Jestem na tym przejeździe kolejowo-drogowym, gdzie w ubiegłym roku wydarzył się wypadek. Kolejka Maltanka została przewrócona. Tarcze ostrzegawcze semaforowe kształtowe stosuje się przed semaforami kształtowymi. Ale jest odstępstwo od tej zasady na liniach kolejowych, na których dopuszczalna prędkość jest nie większa niż czterdzieści kilometrów na godzinę. W wyjątkowych przypadkach przed semaforami świetlnymi można stosować tarcze ostrzegawcze nieruchome. A wiadomo, jeśli jest tarczą nieruchomą, to wskazuje tylko jeden sygnał stój, a gdy na w semaforze zmieni się światło, ona się nie zmieni, też będzie taki sygnał pokazywała, tylko maszynista już widzi, że dostał na semaforze sygnał S dwa, zielone światło, jazda z największą dozwoloną prędkością.
Tutaj proszę zwrócić na uwagę na to, jakie nowoczesne tory są położone na Maltance, a zwłaszcza system mocowania szyn na betonowych podkładach. Ułożone są specjalne amortyzujące wkładki, na których spoczywa stopa szyny, a z boku są specjalne uchwyty, na które zakłada się te oto sprężyny, które widzimy. Sam uczestniczyłem przy takich pracach i wiem, jak to się zakłada. Każdy miłośnik czy pasjonat kolei zauważy również, że na tutejszym przykładzie, że w rozjazdach jest trochę inny system mocowania szyny do podkładów. A dlaczego? No mamy tutaj podkłady drewniane. Drewniane są bardziej elastyczne, więc zakłada się je na rozjazdach. I tutaj mamy specjalne śruby wkręcane i dodatkowo jeszcze zabezpieczone innego wzoru sprężynami. Sterowanie rozjazdem, proszę, jak na profesjonalnej kolei. W zasadzie co ja tutaj za bzdury opowiadam? Przecież to jest profesjonalna kolej. Tak jak ta duża, tylko to jest w miniaturze wszystko. Pięknie śpiewa kos, a ja udaję się na peron i zrobię tablicę rozkładu jazdy. Powiększę ją tak, aby Państwo mogli sobie wszystko dokładnie zobaczyć, jakie ceny biletu, tu w jakich dniach odjeżdża i o której godzinie. I przed sobą mamy rozkład jazdy. Kolejka w soboty, niedzielę i święta będzie kursowała od dziesiątej zero zero do osiemnastej trzydzieści ze stacji Maltanka, a od dziesiątej trzydzieści do dziewiętnastej zero zero ze stacji Zwierzyniec.
Bilet normalny kosztuje w jedną stronę siedem pięćdziesiąt, ulgowy pięć złotych, wycieczkowy trzy pięćdziesiąt i rodzinny dwadzieścia dwa złote. Z tym, że ulgowy jest ważny do szesnastego roku życia. Później już trzeba wykupić normalny bilecik. W peronie czeka niebieska na swoją godzinę odjazdu. Pasażerowie powysiadali, udali się do zoo, a ja tymczasem próbuję swojego gimbala. No trochę mi nie wychodzi, bo po prostu zbyt sztywno idę, więc muszę kocim krokiem się poruszać. Pani dyżurna Grażyna oczekuje na wjazd pociągu prowadzonego parowozem Borsig. Najstarszy parowóz na terenie Polski, czynny oczywiście, pochodzi z tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku, wyprodukowany w Berlinie.
Woda pewno gotuje?
Załoga przystąpiła do tankowania wody do tendra, a w tej chwili już z pasażerami wraca do stacji Maltanka. Jeszcze raz dziękuję za uwagę. Zapraszam do Poznania na kolejkę parkową Maltanka. Życzę miłych przygód i wspomnień.